Dobra, sobota. Jeden dostał się do szkoły prywatnej. Koniec odrabiania. <laughs> Uczeń szkoły prywatnej z drugiego jeszcze wyszedł do szkoły prywatnej. I koniec odrabiania. <laughs> Tak, koniec odrabiania. No, no, to. Co się dzieje? Odwaliło, no. Chcę wstawać, zjeść coś, coś trochę. No co jest? Chodź sobie łóżko i chodź. Ojej, ojej. Oczywiście drugie łóżko mogę dać za chwilę. <laughs> To będzie kolejne dziecko spać. No co wam kurwa nie halo? Weź ta się odwal, ta wykąpać się nie może. Jezus. I co mu jest? Ty weź wstawaj. Kurwa, żebym się zapakował, jest. A już wychodzi. P K jest. Ja mu się na ciuchy przydały. Nie wiem, czy macie tyle kasy, to co? Możesz kupić ubrań. Gdzie on będzie spał? Nie wiem. O, idzie tu spać. W bieliźnie idź spać. Daj mu już jesteś spokój. No to tam szczęśliwy, ty nie śpisz, dobra. Mhm. Mhm. Mi kontakt z syn czyj? Jego chyba. Kosmita, nie? No jasne, że jego syn chyba. Tak? No, syn, twój syn. No, twój syn, kosmity. Albo tego, nie? Chyba ta dziwaka, no. Jezu, ile tu simów jest. Ale ja z wami nie wytrzymuję, kurwa, już powoli. Dawno się wytrzyma. Dobra, tamten śpi. Tamten gdzie teraz jeść? Nie chce jeść? No chce jeść jeszcze. Ten nie. Tamten co robi? Dwa już w kościele. Co mu się stało z tym łóżkiem? O Jezu, idziesz. Wysikuj się, nie wiem. I coś zje... Znaczy załatwić się i <laughs> kurde wysikać. Znaczy załatwić się, Jezus. Dobra, już tak. Ej, mi zakręcona. Ta, strasznie zakręcona w tych Simsach szczególnie. Już nie gram tyle czasu. Nie zakręcona jestem. Zakręcona, zakręcona. La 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 la, no, zakręcona.
Zasuwać, o Jezus, dobra, Dyro był. Dyro nagrałam, chyba nagrałam tyle, jak go prowadzali. Potem jak się najadł i sto jeden punktów. <laughs> O nie, dobre to było. Mhm. A tu ile kucharz jest, o. Ten jest kucharz, o, ten co ma syna, czyli Leszek Dziwak jest cholernym kucharzem, o. Ma tyle punktów, o. Szefem kuchni normalnie. Mógłby być, ale nie, on woli być jakimś badaczem. Woli badaczem, badaczem. Ale co to? Hm. Wolić badaczem. Powoła, z powołania się kurna. Dobra, już to będzie badaczem. Jakimś do cholery. Mhm. Już przestałeś czytać? Nie wiem, co tam masz. Masz do pracy sprzątanie. O, sprzątanie. Idź. Nie wiem, idź, co cię uczy to było. Ucz się sprzątania. Sprzątania. Dwa punkty sprzątania, idź się uczyć. Cholernego sprzątania. Dobra, wstawaj już. Trzeba się załatwić. Mhm. Idź skorzystać. Weź się wykąpać. Ona też nie wstaje. Głodna jesteś, wstawaj. Ona też coś ci poda obiad? Ten będzie ci obiad? Nie wiem. Mhm. Dobra, dobra. Aha. Chcesz zdobyć ten krąg już? Jeden. Jeszcze jeden. No. To szybciej może zdobędziesz ten punkt. No zasuwaj, małpo do dziecka. O nie. Ona się kąpi, się kąpi. Kto się kąpi? Kąpi? Ona się kąpie? Nie, nie ona, to tamta się kąpie. Znaczy. Cholerny badacz. O, ty też musisz sprzątać. No i co, badaczu, wstajesz? Sprzątania się uczyć, no roz. Ucz się. Nie odłóż książkę, tylko. O, super. A do szkoły pracy jadę, jeszcze lepiej, no. W sobotę do pracy, no wszyscy do pracy. No Zara chyba nie wytrzymam, i co? Same zostaną dzieciaki? Kurwa mać. Co za ludzie.
Mhm. Zadzwoń usługi. Wstawaj, dzwoń usługi, a nie. O Jezus. Trzy dni. A ty jak tam? Hmm? Się nauczyłeś? Rozmowa. Zostaniesz sama. Jeszcze trzy dni ma wolnego, to nie musi do Francji jechać. Nie? Bo dziecko coś tam. Dobra, masz tam urlop. Tak, trzy dni masz urlop, dobra. I się do pracy, o Jezu, straszne. O Jezu, Jezus, dobra. Mhm. A. Dobra, nie czytaj, daj mi spokój. Mhm. I wstawaj. Do śniadania jaki. No daj. Dobra, naleśniki robię człowieka. Dlaczego na zatrudnij majstra? O, gotowanie trzeba się nauczyć jeszcze. Co, co, co? Rozwijać aktualnie umiejętności. O kurde. No i co z tego, nie jesteś kucharzem? Może czy pominąłeś się z tym? Z powołaniem. <laughs> Jak to być kucharzem? To trzeba z roboty zrezygnować, do kucharza. Jasne, kurwa. Mhm.
Wychodzę.
Na dzikich obszarach przylegających do peryferii SimCity Pascal przypadkiem odnalazł zapomniane wejście do częściowo zakopanych ruin wyłaniających się u podłoży, u podstawy góry i okrytych gęstą roślinnością dżungli. To znaczące odkrycie, ale Pascal nie jest pewien, co zrobić. Czy powinien sam wejść do ruin, czy spróbować do, dowiedzieć się, się czegoś o ich naturze, czy też wrócić do instytutu i poszukać bardziej doświadczonych archeologów o, istnieniu, o istnieniu, istnieniu ruin. Wejść do środka, sprowadź pomoc. Mhm. <laughs> Tak, która godzina? A żeby nie stracił tylko kochana. Wejdź do środka, sprowadź pomoc. A, kurde, kurde. Deus, Deus, Cosmodeus.
Ryzykowna. Dobra. Pascal przedziera się przez gęste zarośla i krzewy w stronę wejścia do ruin, ale okazuje się, że nie jest przygotowana na czekające wewnątrz niebezpieczeństwo. Gdy prze przechodzi pod grzebionymi łukami, ziemia pod jego stopami ustępuje i Pascal zaczyna ześlizgiwać się, się w głąb śliskich kamiennych tuneli. Nagle zapada się sufit i Pascal cudem ucieka przed <laughs> lawiną przelewających się kamieni i skał. Próbując uniknąć zmiażdżenia <laughs> przez szybko zbliżającą się falę odłamków skalnych, skalnych skał, Pascal wypada przez niewielki otwór po drugiej stronie góry, z ulgą witając światło dzienne. <laughs> Najwyraźniej nic mu się nie stało po upadku i Pascal wraca do wejścia tylko po to, by przekonać się, że, że wszelkie ślady po ruinach zniknęły pod zwałami kamiennej lawiny. Rozczarowany Pascal wraca do instytutu i traci jeden punkt logiki. <laughs> Dobra. Dobra, jeden punkt logiki to jest nic. Ojej, ojej, ojej. Dobra, pojedziesz, nie tylko dziecko podrośnie trochę. Ojej. Dość, dość, dość. Dzieci szybko podrastają, co tam? No? Co? Nie, to tam idziesz? Nie idę tam, idziesz tam, nie. Tam nie wolno, do telewizji idź. Telewizję idź, graj. O, zabawy ci mało, to ja wiem, co ci znajdę. Ale ci zabawę znajdę. Gdzie ta gra? O, to jakaś gra, dawaj. Konsolka. I ty też nie masz co robić? Nie. Na tym drzemie, dobra. Do konsolki. Hm. Już. No co się dzieje? No co tak stoi? To jest zbagowana? Gdzie jest kurwa dziecko? A? Halo? Gdzie jest kurwa dziecko? Dziecko zniknęło. <laughs> Dziecko nie ma, kurwa, gdzie jest dziecko? Gdzie się zostawiłam małpo? Halo? Dziecko zostało porwane. <laughs> Ej, kurwa, też jej nie ma. Gdzie jest dziecko? Już mata porwała dziecko. Któreś. Weź, kurwa, o, tu idzie. Jezu, idzie z dzieckiem, jaka suka.
Skarmić to dziecko. O Jezus, małpa. No bo weź ty coś przygotuj, nie wiem. Tak, deser podaj. Dobra, zrób drugie śniadanie. Chociaż kurwa. Dość, kurwa. No co tam? Mhm. Niesie dziecko, idzie, idzie, już wraca, już szybko. Tata, tata. Do łóżka. Dlaczego tu? No znowu tu niesie dziecko, no nie wytrzymam z tym małpą. O Jezu, to... A pieluchę? O Jezu. Nie. No dobra, nie. Kanapki z tostem lub. Spać, niech śpi. Reszta? Mhm. Tamten śpi. No, ma zabawę. Mhm. Dwa ulisy. Urdisy. Or. Dobra. Aha. Aha. To spać. A ten nie daje spać. Mhm. Dobra, wspólna gra, zobaczymy. O. <laughs> Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. No. Ja, ja, ja. Mhm.
Dobra, styka jeden w drugim. A lekcja odrabiać. Kto tam chce? No. Czekaj, który masz siłę? Ty masz chyba siłę. Nie, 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 ty. Ty lekcję odrabiać. No. O jest, to nie twoje. Gdzie są te twoje lekcje? O Jezus. A tu coś stoi. Czekaj, co, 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 co jest? O, tu są twoje lekcje. No dawaj. Jej, zasuwaj. A mi konto musi jeszcze. Ojej. Musi się przespać jeszcze trochę. No ja coś przespać, dobra. Ojej się przespać, no piżamie jeszcze. Mhm. No już nie wyspała tej lekcji odrabiać. No już, lekcję odrabiać, zasuwaj szoruj. No i gdzie? Nie, zaraz nie wytrzymię. Do dziecka raz małpą. Pół dziecka? To tutaj włożył. O Jezus. Weź Jezu. Jak to było? Zmień pieluchę. A rusz się, małpo. Kurwa, dzieckiem się interesuje. Pieluchę, kurwa, małpo. Cholery. O Jezus. Tamta się nie ruszyła. No ja pierdolę. Kurwa, zombie jesteś czy co? Kurwa, nie ruszysz nawet małpo. Pierdziele. O Jezus. Idź ty, nie wiem. Idź, dobra, idź spać tam gdzieś na góry. Albo nie idź spać. Ktoś wrócił, kto wrócił? Gdzie oni są? Mhm. Znowu ze sobą faceta stoi. No i... Może człowieka tego. Kto tam się lepiej czuje? Nie wiem. To jest to awans. To taką furą jeździł. Oni? Aha, oni taką furą jeżdżą. Super. Aha. Już. Aha, teraz... Późno dzwonić. Gdzie jest ten telefon? Dobra, podejdź tam, te se tutaj mi co zapierdzielają. Mhm. No już.
Też idę sobie. Tamta jednak. Dobra. Kto tam poszedł? Nie spać. Gdzie jest telefon? Opiekunka się nam dzwoni. Jeszcze czego? No gdzie idziesz do kurwy jasnej? Tamtą lekcję odrabia. A ty nie wiem co robisz. Odrabiaj te lekcje. A tamta? No ta. To jest spać. No nie, no. Chodź tu, małpo. Muszę opiekunkę nie, nie wytrzymam. Ta se poszła. A ta sobie tu stoi, stoi. Mhm. No co? Idziesz spać, a co chcesz? Co cię drażni? Idź normalnie. Idziemy na nowo. Idź, idź spać. Normalnie dość. Już coś drażni. Hmm. Dzwonić na opiekunka, czy nie dzwonić? Nie wiem, to tam się dzwoni. Mam dość, to może przyjdzie. <laughs> Nie wiem, tych opiekunek będą dwie będą, czy trzy będą. Dobra, będzie trzy opiekunki, dobra będą. O Jezus, kurde. Dobra, tylko co tam cię chce spać chyba to. Spać, spać chyba, Szczać, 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 szczać. Co tam jeszcze? O jest, to, to możesz się nie wykąpać. Mhm, idź chyba. Nie wiem, czy chcesz spać, spać. Daj mi spokój. Ten się co tam kłąbi. Spać nie chce, nie. Ja chcę, głodny jest. No. Tak dwie dzieci. Zrobiła. Kanapeczki. Spać. Będziesz po las. Dobra, tyle się odrabiam. No prawie, prawie. Ach. Będzie lekcji trzymasz? Jedna chyba. Mhm. Mhm. Tak, dyrektora mieliśmy zaprosić. O, Dyra zaprosić. Dyra kolejnego. Dyra, Dyra. I odrabiamy lekcję. Jej. Super. Aż tyle dobrego. Lekcje odrobione. Lekcje odrobione. Czas.